Kamil, przede wszystkim <laughs> podobno dzisiaj się nie czułeś dobrze, że to też na ten skoki miało jakiś wpływ?
Czy na pewno nie byłem w pełni, że tak powiem, sił, ale tutaj cieszę się, bo ja wykonałem zadanie. Uważam, że te skoki na to, co dzisiaj, zważywszy na wszelkie okoliczności przyrody i nie tylko, to uważam, że te skoki były dobre. I wynik też jest satysfakcjonujący. Czwarte miejsce w rywalizacji naprawdę o najwyższe miejsca z najlepszymi zespołami uważam za dobre.
Można powiedzieć chyba, że dobrze tak było dzisiaj, a nie na Mistrzostwach Świata chyba.
Tak, dokładnie tak. <laughs>
A powiedz, tutaj te warunki były trudne, bo wydawało się, że w ogóle może konkurs się nie odbyć.
Rzeczywiście na początku trochę wiało, gdzie próbna seria nie była przeprowadzona, ale później się uspokoiło i teraz ostatnia ta seria finałowa była ok.
Dzięki, Kamil.